Cześć, witam w kolejnym odcinku vloga. Dzisiaj będziemy podsumowywać sierpień, miesiąc urlopowy. Pod spodem znajdują się wszystkie linki, w zasadzie będzie chyba tylko link do podsumowania. No i jak sobie wejdziecie i sprawdzicie na mojego bloga, zobaczycie, że to był świetny miesiąc. Praktycznie wszystko na zielono. A to, co nie było na zielono, w zasadzie był Harry Potter, którego zaniedbałem trochę. Nie czytałem aż tak dużo, jakbym mógł. No i tam chyba nie dokończyłem celów związanych z przygotowywaniem, zadań związanych z przygotowywaniem planu zrzucania wagi i tak dalej. Co nie do końca jest prawdą, bo właśnie dosyć dużo zrobiłem, po prostu uważam, że tego nie skończyłem. Najważniejsze jest to, że w całym miesiącu nie było takiego zadania, które bym powiedział, że zrobię, a potem czy tam zapomniałem, czy stwierdziłem umyślnie, bo tak robiłem wcześniej i pewnie niestety jeszcze nie raz zrobię, dopóki się nie nauczę, żeby tak nie robić. Stwierdziłem, że nie, dobra, coś innego jest ważniejszego albo co i tak dalej. Jakieś. W każdym razie zrobiłem prawie wszystko. Naprawdę wypasiona skuteczność. Jestem ogromnie zadowolony. I teraz ktoś mógłby powiedzieć, no ale bo tu nie miałeś nie wiadomo jak dużo zadań, ani nic takiego super wielkiego, to nic dziwnego, że wszystko zrobiłeś. No to nie do końca jest prawdą, no bo nawet jeżeli tych zadań nie było aż tak super dużo, co ja uważam, <laughs> że było wystarczająco zdecydowanie, bo mogłem to wszystko zrobić. Było kilka naprawdę ważnych rzeczy. Mianowicie, poświęciłem bardzo dużo czasu na podcast. Uczyłem się. Dużo czasu spędziłem na naukę. Programowanie, hiszpański. Co jeszcze? Sporo czytałem. Naprawdę. Najważniejsze jest to, że był urlop. 2 tygodnie urlopu. Wspaniałe odświeżenie, super się czułem, za krótko było. I to jest też bardzo ciekawe i fajne, że w tym miesiącu zrobiłem praktycznie wszystko, biorąc pod uwagę urlop. A zawsze jest, kurde, syndrom przedurlopowy i pourlopowy, tak? No tak jak ja miałem 2 tygodnie urlopu, to na pewno tydzień przed urlopem już myślałem o urlopie i nie chciałem za bardzo działać ani pracować. Tym bardziej, że była jeszcze jedna skifa w ogóle z wyjazdem, z urlopem. Szkoda gadać. No i zawsze też jest jakiś taki syndrom pourlopowy, kiedy no <laughs> potrzebujemy trochę czasu, żeby się na nowo wdrożyć we wszystko. To biorąc pod uwagę taką właśnie sytuację, no to jakby nie patrzeć, to ten miesiąc był bardzo efektywny. No i właśnie, no jaki miałby być główny temat przewodni dzisiejszego odcinka?
Mi się wydaje, że no to jest coś, do czego chciałbym dążyć i mam nadzieję, że kolejne miesiące też takie będą jak teraz właśnie. Żeby uczyć się dobrego planowania. Ja zdałem sobie sprawę z tego, że nie do końca wiem, ile tak naprawdę czasu mam na rzeczy. No więc bardzo mocno planuję w ciemno. W ciemno po prostu. To jest zgadywanie. No i to jest coś, co na pewno trzeba by poprawić, nie? A tym bardziej myślę, żeby właśnie bardzo mocno pracować nad dobrą rutyną i ustawieniem sobie planu dnia w taki sposób, żeby móc osiągać te cele. Zresztą rozmawiałem w poprzednim odcinku vloga o nawykach, co uważam, że mi bardzo mocno pomoże. No i też wróciłem trochę do książek rozwojowych, zacząłem czytać, znowu trochę się więcej uczyć, jak być dobrym w tym, w czym chcę być dobry, czyli w osiąganiu swoich zamierzonych celów. No i nie ukrywam, że potrzebowałem takiego skoku motywacyjnego i takiego dobrego miesiąca, bo w tym roku no <laughs> plany większości z nas raczej poszły nie po naszej myśli, więc temat przewodni tego odcinka: uczmy się na własnych błędach, jak skutecznie planować, bo dzięki temu osiągamy to, co chcemy. I tu ciekawostka. Jak spojrzycie na moje podsumowania z lutego i z marca, o, może ze stycznia i z lutego, może marca też, były bardzo dobre. No, zdarzały mi się potknięcia, bo było też o wiele więcej zadań, ale były bardzo dobre podsumowania. A potem <laughs> efekt lockdownu, <laughs> wszystko poszło w dół, poleciało w dół na łeb, na szyję. No i teraz zaczynam odbudowywać, tak myślę. Generalnie jestem bardzo zadowolony. Mam nadzieję, że wasz miesiąc poszedł równie dobrze. Czekam na jakieś komentarze. Zapisujcie się, subskrybujcie kanał, zapisujcie się na newsletter na blogu i słuchajcie podcastu. Fajne odcinki są w drodze. Dziękuję za dziś. Do usłyszenia wkrótce.